Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest yoshelka i Ren.
Hejka!
Hello!
I dzisiaj ósma część Apokalipsy Zombie.
No, nadal trwa. Nadal jesteśmy, że tak powiem, jedynymi ocalałymi.
E, dobra, słuchajcie, w takim razie ja przetłumaczę szybciutko, o co chodzi. Jak ktoś nie ogląda poprzednich części, to niech koniecznie obejrzy, bo to jest powiązane fabularnie.
Ale tak szybciutko. Dawaj, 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 dawaj.
Oczywiście.
Więc, uwaga, e, część e, ósma, czyli e, zomb- Apokalipsa zombie.
To nie było tłumaczenie.
E, Okej.
No.
E, I opis.
<laughs>
Myślę, że straciliśmy chłopaków, nie, e, że straciliśmy chłopaków z wcześniej. E, o kurczaczki, nie powinni... Trochę inaczej. E, nie powinniśmy <laughs> byli tam wracać. E, martwi są wszędzie.
Okej.
Ej, ja nie wiem, czy to, te o kurczaczki przejdzie przez algorytm.
Zombiaki są wszędzie. E, więc...
<laughs> Dobrze, dobrze, to rozpoczynaj akcję.
No nie, spoko, luz. Nie, to tłumaczenie było trochę inne, ale...
Rozpoczynaj akcję, nie kłóć się.
<laughs> Jak się <laughs>
Ale postanowiłem to e, troszkę inaczej przetłumaczyć.
Wymuszona broń latarka, pamiętaj.
E, <laughs> e, więc słuchajcie, lecimy z tematem.
Niczym, niczym Gandalf ubarwiasz każdą historię.
Wracamy w takim bądź razie teraz, e, po jakimś czasie wracamy do tego miejsca, w którym byliśmy wcześniej, na to wychodzi.
No nie. Jestem sam. I'm so alone.
I no niestety,
Oj.
I wymuszona broń latarka.
Czyż wam się wyświetla ta wiadomość dziwna?
Jaka?
nie wiem jaka.
Dobra, to, to, to nie, to tylko mi.
Okej.
To zależy jaka.
Moja, no moja wiadomość na czacie, którą pisałem.
A, to nie.
Okay. E, dobra, nie zwróciłem uwagi. E,
Zakłady wycofane?
To ja jadę.
aczkolwiek faktycznie jak się coś napisze, to później to wszystko się wyświetla. Tak. E,
Mam ochotę coś zrobić.
o, dobra, przeżyłeś. Okej, dobra, chodź, szybko wzięliście amunicję, weźcie amunicję do strzelby najpierw.
Nawet, nawet auto przeżyło.
Nie mam tutaj nigdzie, czekaj, szukam.
Dobra, biorę amunicję.
To jeszcze raz.
Dobra, wbijam do auta, wbijam do...
Jestem nieśmiertelny.
O nie, weźcie, rozwal go, rozwal go! Dobra, wsiadaj!
Jestem nieśmiertelny.
Dobra.
Jakim cudem?
Ło, taki pa.
Aha, dobra.
Dobra, słuchajcie.
O, ho, ho.
No bo paliwo chrzczone, dlatego. <laughs> Ren, chodź za
Czyk,
Mhm.
nami, chodź, jedziemy powoli.
czyk, czyk, czyk. Co?
E, my jedziemy,
Jedziemy,
<laughs>
zatankowaliśmy auta.
jedziemy.
Jakimś cudem jeszcze paliwo tutaj było. Także myślę, że jedziemy teraz
Nie
Tak, tak.
e, w nieznanym nam kierunku.
wypili, nie wypili. Zombiaki nie wypiły tego wszystkiego.
No, zaczepił się.
No, mam nadzieję, że jedziemy na wschód.
Dobra, tutaj. Ej,
Tak.
Ej, ej.
patrz, ej, to jest coraz więcej tych przeszkód, nie? Po prostu.
No.
Ja, ja znam to miejsce.
Tutaj był szpital.
Gdzie żeś się tam zatrzymał?
Ja do myjni jadę.
No.
Ren, nie...
Uuu.
Łobuzie, chodź tu, jedziemy! Nie ma czasu! To jest apokalipsa zombie!
No, <laughs> ho, ho, chodź, paruwo.
A nie jakiś zwykły odcineczek!
Zawsze trzeba, trzeba mieć czas na to, by zadbać i o siebie.
No.
E, ty się myjesz na myjni, stary?
<laughs>
A, no to no, no jeśli nie, jeśli nie,
Pod wysokim ciśnieniem?
Nie, nie, <laughs> nie taki, nie taki
nie mieścisz się pod prysznicem, to faktycznie tak może być.
Okej, dobra.
stary. Ale potem się nawet ręcznikiem nie musisz wycierać, wiesz? Na końcu są te takie suszary
No, no, no.
Suszary, no no.
duże. Że
Mhm. E,
<laughs>
Dobra, Ren, widzę już.
razem z ubraniem czy bez?
Zresztą jest apokalipsa zombie, więc who cares about, nie wiem,
Apokapa, apapa.
Dobra.
zombie. Yy,
E,
Apokalipsa.
albo zombie. Fu.
słuchajcie, czterysta metrów dojeżdża
Apopka.
Chyba...
dojeżdżamy powoli do punktu.
Apo.
<laughs> A po co?
Apokalipsa.
Katastrofa.
<laughs>
<laughs>
Okej. Dobra, zombiaczki padają.
No rozjeżdżasz je po prostu.
Ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że tu w ogóle autobusy jakoś poprzestawiali. Ktoś przestawiał chyba coś tutaj.
Ktoś tu pomajstrował spoko.
Ktoś tu coś majstrował, ewidentnie.
No, próbowali uciekać autobusami.
Dobra, czerwony znaczy szybkość.
Dobra.
I szybkość zgubiła mnie.
Uwaga, tu wjeżdżam w prawo.
Znam to miejsce.
O.
Tak, tutaj byliśmy chyba.
A no więc dzisiaj kontynuujemy
Znam.
Jakiś czas temu tu byliśmy.
<laughs> prepy na problem Bogdana. <laughs>
Dobra.
Coś tak, tak, no.
Dobra, idziemy powoli małymi krokami, tuptusiami.
Tuptusie?
Dobra.
Tup, tup, tuptaj, tuptusiem.
No dobra.
Okej. Dobra, osłaniam, osłaniam. Dobra, yy, wchodzimy do punktu powoli, co? Bo zrobiłeś trochę, że tak powiem.
No to powoli to wchodzimy. To ja wchodzę.
Wow, buchnęło tam!
Wchodzę.
Dobra, latareczka.
<clears throat>
Okej, dobra, powoli do przodu, powoli do przodu. Ja tu patrzę na plecki. Yy, nie da się tak strzelać tu, jak tutaj tak nacisnę.
Posuwa grubaski.
Co tu się dzieje?
Gdzie, gdzie mój molotow?
Dobra, ja muszę przede wszystkim, jak chcemy dobrze nam się strzelało, to musimy wyjść na środek tutaj, po prostu przebiec kawałeczek. I za siebie.
Tak, tak, tak to działa.
Teraz mi się będzie dobrze strzelało.
Yoshelka, czy ty na niego wpadłaś?
Ło, coś tam wybuchło.
Nie wiem.
Ło, rany. Dobra.
Nawet jakieś bliźniaczki biegają.
Pierona.
Dużo ich tam biega.
Ej, skąd masz molotow?
<laughs> Leżał.
Dobra, uwaga.
Kurczę.
Dobra, prosto w jajca. Hopie, wypadł, wypadł stąd.
<laughs> O, tam leży, faktycznie.
Dobra. Osł- osłaniam, osłaniam.
Biorę molotowie.
Możecie wchodzić po schodach.
Okej.
Dobra, nie mogę. Nie, Rona.
Wow!
Nie, Rona, jak to się, co tu się dzieje w ogóle? Czemu to w ogóle światła nie ma, ja się pytam.
Jak tu w ogóle coś jest zrobione. Wygląda jak Erebor.
Dobra, Ren, czekamy na ciebie, idziesz? Gdzie ty jesteś?
Biegam, by nie mówić, czy dochodzę.
Chodź, chodź, chodźcie, chodźcie do, do góry, chodźcie do góry powoli.
<gasps>
Jerona, masakra po prostu. Weź, tu się nie da się przedostać. Ja potrzebuję waszej, no potrzebuję waszej pomocy, po prostu trzeba się przejść przez to.
Idziesz?
Jaki tu jest tłum. Okej, dobra.
No ała!
Małymi krokami do przodu, małymi krokami do przodu, tam u góry coś będzie.
Do góry! Na chmury.
Na chmury? No dobra, niech będzie.
Dobra, Ren, weź tą strzelbę sobie. A nie znowu z mołotowem.
Tam.
Plecy! Plecy! No, prawo.
Jakie plecy? No i Ren zleciał przez ciebie.
No i Ren poleciał.
Co ty mi zrobiłeś?
Wziął, zeskoczył na pyrkę.
Teraz ty gram do końca odcinka już z Mołotowem.
O, dobra, po-, poczekajmy, czekaj.
No sam ci poczekaj.
Dobra, powoli do przodu idę, tam się, że tak powiem, wychodzą nowe zombiaczki.
W waszym przypadku to chyba jednak ten, myjałczenie.
Jesteś tu, Ren? O, jesteś, tak, już widzę po Mołotowie.
<laughs>
Bo Yoshelka, yoshelka trafiła w sufit.
No.
No, to nie jest dobry plan, bo ja w ogniu nie
No i coś tam jest.
No jak to zebrać?
mogę stać, a z kolei, dobra.
Jak to zebrać? Moja torebka! Tam jest moja torebka!
Nie wiem.
Tam jest worek z hajsem jakiś.
To moja torebka, dawaj to.
O, teleportowałeś się, panie Paweł.
Dobra. Ja? E, dobra, tu wyjście, wychodzimy powoli tutaj tym kawałkiem, tak.
Ty?
Bo tam za ciasno jest. Dobra.
Co to za plecy?
Nie wiem.
Spokojnie, czekajcie, nie wiem, gdzieś tam mamy się udać, więc może przejdźmy tędy, już nie chcę przez ten budynek przechodzić, bo to jest tragedia po prostu.
Ło.
Hehe, wspinał się.
E, jak mamy tu zejść?
Normalnie.
Tak jak oni.
Tak, w ten sposób. <laughs>
Uuu, przekonałaś.
O, zeskoczyłem!
Tyn, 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 tyn.
Dobra. Je-, co jest? To jest jakaś armia!
E, słyszę armia, myślę Mołotow.
Jerona, dawaj ich tu! Dobra, spokojnie, przechodzimy, przechodzimy. Prawdopodobnie musimy wrócić do auta.
No prawdopodobnie tak właśnie musimy zrobić.
E, więc ja już sobie biegnę powoli. Znaczy biegnę tu tam.
Okej.
Dobra.
Ktoś jeszcze tutaj się chce z nami bić?
Uciekamy, uciekamy, stąd uciekamy. E, dobra, jest cały tłum, to jest nieskończoność, po prostu oni z rynsztoka wychodzą jakiegoś chyba. Czekaj, karabinek.
Dobra.
Dawaj ich, dawaj!
Niech wam będzie.
Dobra, dawaj już, Ren, jedziesz tutaj, jedziesz, jedziesz! Siadamy, no czekaj, nie wjeżdżaj, czekaj, siadamy, jedziemy, no dawaj.
Dawajcie na żwir.
Jestem na żwirku.
Żwirek i m-, co?
Dobrze. Okej, dojechaliśmy.
Ale.
Aha, już myślałam, że nie przejedziesz.
Znaczy tam jest miejsce ucieczkowe chyba.
Tak.
Więc dobrze nam poszło.
A zombiaki dalej biegną.
Zdecydowanie. Dobra, to w takim razie kolejna akcja teraz.
Mhm.
Ła!
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dziewiąta część Apokalipsy Zombie. Tym razem wracamy do budynku F I B.
Uhu.
Przetrwanie w F I B. Już tłumaczę. Spójrz tam, wydaje się, że mają prąd. Ostatnim razem tam było wyłączone. Zobaczmy, czy są jacyś ocalali. No tak, jak...
Oczywiście ich nie będzie.
A tego nie wiem. Zobaczymy.
Ale co ty tak od razu zakładasz?
A, no właśnie.
Albo jak będą, to będą znowu dla nas agresywni.
Pesymistycznie.
A, a jak się okaże, że tam faktycznie będzie F I B uzbrojone? No właśnie.
O nie.
Może raczej nie.
Zobaczymy.
Będą mili.
Nie wiem, ale jest tam prąd, więc musimy pojechać tam zobaczyć, co tam się dzieje.
Mili będą.
Musimy tam wejść. E, no bo wcześniej prądu tam nie było.
No nie było, faktycznie nie było.
No właśnie, więc ktoś musiał to włączyć, a zombie raczej nie włączają prądu, no nie?
Było wszystko podpalone. No, no nie.
Tak mi się coś kojarzy. Przynajmniej, znaczy nie znam żadnego zombiaka osobiście. No ale...
Okej.
Też, że nie mam tej wątpliwej przyjemności poznać.
Rozumiem.
Okej, faktycznie jest prąd. Dobra, słuchajcie, mamy prąd faktycznie. Okej.
Dobra, trzeba to spalić.
Ale to już jest spalone, stary.
Czemu ty wylewa... No, no bo ci rzucę...
Robię napis, że robię napis, żeby zostawili słupka.
Ren, ty łopuj się normalnie.
Widzisz?
Okej, chodźmy powoli do przodu. Nie wiem, jak to duży teren jest, ale na razie spokojnie.
<laughs>
Przeszukajmy, czy są tu ocalali.
I co się cieszysz?
Halo, ocalali? Halo?
Dobra, ja nie wiem, którędy mamy przejść, chyba tędy. Na razie tu jest cisza.
Halo?
Nikogo nie ma, tutaj coś płonie. Ale jest faktycznie prądzik.
Znaczy...
Dobra, chodźmy tutaj.
Dlaczego tam niby coś płonie, skoro...
Boję się.
Dobra. Idę dalej.
Czekaj, jak... Aha.
Przeskoczyć tam, ja przeskoczyłem sobie.
Wow.
Tu trzeba wejść. Ja nie wiedziałam, kaj tu trzeba.
Ja przeskoczyłem sobie. Sprawdźmy, czy tutaj jakiś ocalały będzie. Ale widać na mapie, że tam ktoś się czai. I słychać w sumie bardziej.
Słychać? Aha.
No. Dobra, jestem na schodach.
Chodź, Ren, chodź, chodź.
Jest, chodź, jestem na schodach, jestem na schodach.
Nie. Boję się.
Co tak raszujesz to?
Idę do góry.
Bo on będzie rusher.
No bo ja powoli, ja so... O, czekaj, tu jest, tu jest przejście. Chodźcie, chodźcie tutaj.
Dobra, czekaj, kartę musisz włożyć najpierw.
Otwarte jest przecież.
Ja na Rena poczekam, bo ty normalnie nie potrafisz poczekać.
O, dzięki.
No Ren, no bo to...
Dzięki, bo ja...
Ja nie wiem, co tu
Ja, ja
On z dużym działem biega.
cztery noga normalnie.
szybko wolny jestem, no.
Dobra, otworzyłem drzwi.
Tu, tu, tu nie ma
Bo my szukamy
<laughs>
zombiaków.
ocalałych przecież.
Tak.
Chodźcie.
Hello, hello,
Halo!
Tutaj, komunikacja, do
hello.
Jest tutaj ktoś?
lewej, chodźcie, do budynek komunikacyjny jakiś.
Anybody here? Here, eh, here, here.
Dobra, na razie jest spokojnie, nie wiem, co się dzieje.
Ktoś tu jest? Halo!
Niby światło, niby światło było.
Ja też nie wiem, nie mam pojęcia.
Teraz już gdzieś nie ma.
Ale... Ej, co tu się dzieje? Dobra, przechodzę dalej.
Ej.
No, blokujesz, no, paruwo.
Dobra.
Blokujesz, paruwo.
Co oni tam robią? Co, co za bieganie, co tam jest?
Nie wiem, tam jest jakaś techno impreza.
Chyba, chyba, chyba to są ocaleni, których mamy uratować.
Chyba tak.
A, ale dlaczego jest napisane zabij?
Nie strzel- ale nie strzelajcie ich od nich.
O nie.
<laughs> Yoshelka nie pomaga od dwóch minut.
<laughs>
To mi się pojawiło, że ty i yoshelka, mogę
<laughs>
No, a mi, że wy.
na was zagłosować.
Czemu go rozwaliłeś?
Dobra, wy...
Strzela do ciebie? Ej, oni strzelają?
Tak. Patrz.
Nie, noże mają.
Tamten u góry czymś strzelał.
Ej, to co tu się dzieje? To jakaś banda ocalałych, ale to jakiś gangus.
Nie no, oni po prostu nie potrafią, nie potrafią lądować. Wspinam się tam.
Dobra, dawajcie do góry, dawajcie na górę.
Idę z nimi pogadać, chodź. Co wy tu robicie?
Tak, to, to jest, to, słuchajcie.
Dobra.
Dlaczego wy tak podejrzanie biegacie? No naprawdę, o patrz, biegnie podejrzanie, naprawdę. A sam, sam się prosi, naprawdę.
No, to dlatego strzelacie do nich. Okej.
O, ten miał broń.
Powinien dać się najpierw zabić, żeby się dowiedzieć, czy on jest z tobą, czy przeciwko tobie.
Tam broń mają.
Nie przejmuj się.
Dobra.
Jak mierzy do mnie z broni, to chyba jest ze mną.
Okej.
E, przeciw tobie.
E,
Nie, ze mną.
e, tak, dokładnie. No, w drugą stronę.
O, ja tam nie chcę!
<chuckles>
Ja tam nie, ja nie chcę!
Życie, oni strzelają!
Ja nie chcę tam!
Też.
Ja tam nie chcę!
Też. Ja pójdę.
Dobra, ja wychodzę powoli.
Święcę się, żebyście mogli żyć.
Wow! Wow!
O ku-
Powiedziałam, że ja tam nie chcę.
Chyba w głowę.
Ua, ua, ua.
Ze strzelby.
Czekaj, granat.
Opo-, opowiedzcie o mnie innym.
Dobra, słuchajcie, ogólnie nie rzucaj granatami. Jak to się odbije, to obaj leżymy.
Opowiedzcie o mnie innym.
Dlatego mówię o tym od razu, paruwo. Słuchaj, jak mówię do ciebie.
Jak się, jak, jakby się, jakby się odwróciło w złą stronę, to wiesz.
Oglądam was z nieba. Z nieba was oglądam, bo
Dobra.
Ogólnie musimy uważać tutaj.
tam trafiam.
Czy ty się od, od, odrespisz?
<chuckles>
W sensie zrespisz?
Nie, nie zrespi się.
Jak się fala skończy, to mnie wypuszczą z nieba.
Jak się fala skończy, to on wtedy się zrespi, ale tak poza tym to nie.
Aha.
Na razie to was oglądam.
To jest jedno życie. Więc trzeba uważać.
Zaryzykowałem, byście mogli mieć co opowiadać.
Także uważajcie, jak grubasek...
<laughs>
No i co tam?
<laughs> Uważajcie, jak grubasek...
Co?
Strzelaj mu w głowę, jakby co, wiesz? Ogólnie to nawet pół
O nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
fali nie jest, nie?
<laughs> No nie, bo cię, bo cię random zadziabie.
Czekaj, bo ja...
<laughs>
Y... No weź ty się uspokój tam.
To nie człowiek.
O.
Już myślałem, że ten...
No czekaj, no.
Nie!
<laughs>
<laughs>
Powiedziałam swoje.
Weź. E, powodzenia.
O, o.
Brawo! A, dobra, bo odbiło mi się, odbiło mi się od ściany na ciebie, ale
Słucham? Co?
O
okej.
Co?
nie.
Co? Co? Jeszcze raz?
U mnie, u mnie, u
Jakie
O,
mnie było tak, że
brawo?
wow.
odbiło się od drzwi pod jej nogi, nie?
O, wow.
Jeszcze raz jakie brawo?
Okej.
No, masakra.
Czy ja wam to przetrwam?
You are dead meat? Ej, o.
Nie, totalnie minigany trzeba będzie odpalić tutaj. Bo sporo ich tutaj jest. Nie, to
No.
Dobra, uciekam.
nie jest dobry pomysł. W zamkniętym budynku to...
Czekaj! Czekaj! Uspokój się.
To naprawdę. O.
Uspokój się.
To już, to już lepiej, to już prędzej.
<laughs>
Musiałam najpierw to wybrać, paruwo.
No, no.
No i drzwi mi się zamkły, no halo.
No strzelić to się otworzą, wiesz o tym. O.
O matko. Dobra. On się położył? Położył się.
Po lewej masz na schodach.
Ale chyba muszę iść na dół, co?
Chyba jeszcze... E, nie mam żadnego pojęcia.
Ja też, ale musisz, musisz wygrać.
Halo, dzień dobry, bo ja bym chciała przejść prze po was. Halo? Można?
<chuckles> Dzień dobry, tak.
Gdzie strzelasz?
Może jest blokada. O, dobra, dobra.
Halo? Tu mogę przejść?
E,
Nie wiem, gdzie mam iść. Na dół czy górę?
Tu mam.
e, ja miałem dziwne rzeczy, widziałem przez chwilę.
<chuckles> Ja nie wiem, ale mam wrażenie, że wszędzie bieg-, że biegają z góry, nie?
No, oni wszędzie chyba.
Oni, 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 nie.
Nie, oni są u góry, też u góry też są.
A nie, jednak tu.
Część jest u góry.
O,
<gasps> <laughs>
Ciężko zbrojny, w głowę mu strzelaj.
Nie!
No i...
Okej.
No i dlaczego nie dałeś mi strzelić tym? Tylko nie w głowę mu strzelaj. Granatnikiem nie wolno.
Ale też, ja, ale ja, ale ja powiedziałem, ale nie kazałem ci zmieniać broni, tylko powiedziałem strzelaj mu w łeb, nie?
Granatnikiem nie wolno. Granatnikiem nie wolno, nie, nie.
No i to jest koniec naszego.
Ty zmieniłaś, ty zmieniłaś broń, nie ja zmieniłem broń.
<laughs>
Tylko powiedziałem strzelaj w głowę przede wszystkim,
Ale
Koniec nasz...
żeby szybciej padł.
granatnikiem nie wolno, nie?
Co?
To jest koniec naszego przetrwania.
Minigunem? Miałeś miniguna przecież.
Ale nie, no bo powiedzieć w głowę strzelaj, no to nie mogę
Koniec. Przetrwaliśmy dziewięć odcinków.
Okej, moi drodzy, podej...
strzelać granatnikiem.
Słuchajcie, tu ogólnie jest dziesięć fal do przetrwania.
Widzimy się w kolejnym sezonie.
Jest dziesięć fal do przetrwania.
<laughs>
Ja nie wiem, czy my to ogarniemy, no nie? E, dobra, słuchajcie, próbuj...
E, mi wystarczy jedna fala.
Nie nauczyliście się na moim przykładzie, naprawdę.
Dobra, słuchajcie, e, bierzemy minigany, teraz jeszcze raz próbujemy.
<laughs>
Dobrze, niech wam będzie.
E, minigany celujcie w łeb i lecimy z tematem.
Ja mi nie. Ja biorę gaz łzawiący. Będą płakać. Płakać.
A, chyba ja będę płakać.
Ty będziesz, ty będziesz płakał krwią przez klatę, wiesz?
Załóż sobie taki, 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 taką ciężką zbroję jak tamten i będzie git.
Wziąłem strój, który jest odporny na wszystko.
Dobra.
Mhm.
Nie to, co yoshelka prawie goła biega.
Okej, tu na początku nic się nie działo, więc możemy sobie przebiec od razu tam, gdzie ten, gdzie trzeba.
Z jakimiś, z jakimiś brzuchami i tak dalej. <laughs>
Dobra, suń się.
Także ja już e, cisnę.
Idę.
Okej, i gdzieś tutaj dopiero w tym miejscu, tak, w tym miejscu. Dobra, a tu biega, biega, pięć sekund jest, biega, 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 biega. Bo ja się tu będą respili u góry, o.
No jak się zatrzymałeś, najpierw to zatrzymałam się za tobą.
Poczekajcie, bo nie wiem, czy oni tu wejdą, tu będą się też respić, czy nie. Poczekajcie chwilę, dziesięć sekund, okej, dobra.
Oni respią się po prostu tam gdzieś.
Koktajl Mołotowa.
A tutaj ich nie było? Tam dalej gdzieś dopiero.
<laughs>
Byli, tylko że już zdążyli tutaj przyjść.
Dalej.
Okej.
Dalej.
Nie, bo chodzi o to, jakbyśmy byłaby lipa, to że tam ktoś się cofnął, no to byśmy musieli się cofać później całkiem do tyłu.
Dalej. I will destroy them right now.
Dobra. <laughs> A tu teraz <laughs> wybiegasz przez drzwi i nagle
Ciężko zbrojny.
grubozbrojny będzie.
Teraz ja jestem ciężko, ja jestem ciężko zbrojny w tym momencie.
No, w sumie też, no.
Dobrze, dobrze.
Ale ci to mają normalnie taki wystrzał.
No mają.
No nie? Dobra, uwaga.
Leżeć. To do mnie z nożem. Far co? Far, far away to another
A tu są te,
Dobra.
galaxy.
czyli to jest to miejsce.
A, to tutaj było, no. Dobra.
Jazda.
Okej, zaczynamy akcję.
Strzela do mnie.
Ale ja nie widziałam go nawet.
E, aha!
Ja nawet nie widziałam. Ja totalnie widziałam tylko pociski.
Nie jest pisane, by przetrwać.
No ja też.
Ja w ogóle dostałem z jakiejś strzelby.
Hmm.
Zaraz, o kurczaki.
No i gdzie schodzisz?
No przepraszam!
<laughs>
Dawaj. Dawaj.
Wow!
No i już,
Walczysz znowu sam.
Sorry!
widzisz? Ile masz życia?
<laughs> To życie wyszło!
No.
Ja jednak jestem słaby, wpadłem na hita.
<laughs>
A u mnie z daleka to było. Dobra, spokojnie, kibicujcie,
Nie mogę patrzeć nawet.
Uhuhu.
kibicujcie mi, kibicujcie mi.
Kibicuję ci.
Dawaj.
Jeśli uda ci się przejść dalej niż ja, to i, i będzie git.
Kibicuję.
Tak?
Tak.
Dobrze, tu nie trzeba przeładowywać.
No.
Dalej, dalej.
Dobra, ciężko zbrojny poszedł.
Uuu.
No, pierwszy.
Pierwszy z trzystu.
No. Ja trzy, mi się trzech udało.
Dobra, drugi.
Pół życia.
Dobra, powolutku do przodu, powolutku do przodu.
<laughs>
O rany. To jest mega ciężka akcja.
A się tam kłębią.
A to jest jak dziesięć fal możemy prze...
Biegają.
dziesięć fal możemy przetrwać, to ja nie wiem.
No nie wiem.
Dobra. Małymi krokami. Oni tu chyba wbiegają cały czas, co nie?
Chyba tak.
Różowy power.
Oho.
Strzelbę miał.
Uuu.
Ciężko zbrojny, dobra.
Dobra.
Dobra, dobrze, dobrze ci idzie.
Tam jeszcze, tam jeszcze... Jeszcze jeden jakiś.
Uuu, bardzo dobrze.
Tutaj, dobra.
Coś mu wypadło.
Patrzcie, ja to zrobię, nie? Ja to zrobię, nie?
No to zrobi.
Ja wam mówię, ja to zrobię, nie?
On to zrobi.
Okej, ale tylko pierwszą falę, to wystarczy.
<clears throat>
No tak, tak.
I teraz pan Paveł eliminuje kolejnych przeciwników w drodze do zwycięstwa, w drodze do pokonania fali. Mu się uda. I jeszcze dziś będzie razem z Yoshellą i mną.
Wow, jak mi tu pocisnęli.
Jadł kolację w Walhali.
Dobra, spokojnie.
Na razie radzi sobie sympatycznie.
Okej. Zabraknie mu amunicji wkrótce.
Nie, spokojnie, mam jeszcze sporo.
Jeszcze robi wrażenie.
Dobra.
Jeszcze tylko troszeczkę. Czy przetrwa, czy da radę. Dobrze.
O.
Mam wrażenie, że to są ciężko zbrojni teraz.
<laughs> Wiedziałam, że tak będzie.
<laughs> No
Nie
Wiedziałam.
i ty.
mogę.
Tym symbolicznym akcentem.
Ej, nie, słuchajcie.
<laughs>
Ej, to jest mega piekielnie ciężkie. On się tylko wychylił.
No.
Pyk, pyk, pyk.
On plecami do cie-, on do ciebie plecami strzelił.
Bo oni z minigunami są. No, e, słuchajcie.
Chłop jest tak ciężko ubrany i przy czym jest taki szybki jak Wolverine.
E, ja myślę, że swobodna, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
No. Też mi się tak wydaje.
E, nie przeszliśmy nawet pierwszej fali.
To było ciężkie.
E, jeżeli chcecie, koniecznie dajcie znać, czy wy przejdziecie jakąś falę. Przynajmniej jedną.
No, no.
<laughs>
Dokładnie, dajcie znać. E, w razie czego nazwę macie e, na początku odcinka, tam jest pokazana
Dokładnie,
Dokładnie.
nazwa zawsze.
dokładnie.
Link, u mnie będzie jeszcze link w opisie, więc do akcji.
Nie, słuchajcie, to jest prawdziwe piekło, nie?
No.
Wcześniejsze to, takie, to, to były naprawdę mega lightowe, to z przyjemnością stało się w miejscu i strzelało po prostu.
<laughs>
Także przejście dziesięciu fal to nie było, nie było trudne, ale teraz...
Muszę się wyżyć.
No.
Ale teraz to ja nie wiem, to, to, to jest ultra ciężkie.
Chyba się wyżyję na sobie.
To by trzeba granatnikiem tam nawalać w dół po prostu.
Uhu!
Chyba trochę tak. Także co?
Dobra.
Tym symbolicznym
Także
Tym sobie akcentem kończymy.
akcentem?
Trzymajcie się, papa.
zasadzimy kwiatki.
Pa, pa, do następnego!
Hello, pa, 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 bye.
No tego się nie spodziewałem, że nie przejdziemy nawet jednej fali, nie?
<laughs>
Hehe.